Cześć, siemanko, Eloszka, Kokoszka i dzisiaj, moi drodzy, wracamy do bardzo głupiej rodzinki. Grałam nią w pierwszym odcinku głupich gier dla dziewczyn i z tego, co widziałam, to zostało dodanych osiem, osiem nowych leveli. Więc nie wiem, mamy chyba przed nami aż dziesięć leveli do rozegrania. Nie wiem, czy uda mi się to wszystko zrobić na jednym odcinku, więc jedynie nagramy jeszcze kolejny, ale to pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę, jeżeli wam się takie filmy podobają. No i też subskrypcje, żeby nie pominąć, nie? Żadnych fajnych, fajnych, niefajnych, głupich gier dla dziewczyn. Z tego, co pamiętam, zakończyliśmy na levelu, kiedy nasza tutaj mała dziewoja, córka, chciała pojechać do hipermarketu i kupić sobie zwierzaka, no bo na pewno to jest dobre miejsce, żeby kupić zwierzę. No dobrze, oczywiście, wiecie, dobra matka, grzeczna matka, zgodziła się, pewnie córka chce, to jedziemy, no nie? A co tam w ogóle bez gadania? Kim my teraz będziemy ruszali? O, córką, dobra. W ogóle ponoć widziałam też w tym update'cie się z, y, polepszyło tutaj, wiecie, sterowanie. Y, no na razie to nie widzę, żeby coś tu się polepszyło, ale niech będzie, nie? Niech będzie, że jest lepiej. Y, widzę, że mamy tylko sto kasy. Nie wiem, czy w ogóle nam to starczy na kupienie jakiegoś tutaj zwierzaka. Bo z tego co wiem, w sklepie trzeba było normalnie wydawać pieniądze. I co, mam nadzieję, że ta Grace to nie będzie jechała tym samochodem, tylko, tylko ją ktoś zawiezie. <laughs> Czy wy widzicie, że w samochodzie nikt nie siedzi oprócz niej? Naprawdę? Nie, dobra, ona siedzi z tyłu. Okej, już myślałam, że wsiadła do samochodu i jedziemy, <laughs> nie? A co tam? Nie, dobra, to pewnie matka prowadzi. Uuu, słuchajcie, wtedy... O matko, stój! Boże, to auto takie szalone. Już rozkraczyłam je, matko jedyna częstochowska. No jedź, jedź. Było wtedy też tutaj tak dużo y, samochodów na drodze? Wtedy to pamiętam, chyba tylko jakaś policja jechała, a, a tutaj teraz jakieś, nie wiem, drogie fury, Porsche i tak dalej i tak dalej. No jedź, że stary gracie, no jedź, bo chcesz, a nie możesz. Czemu stoją w ogóle na środku drogi? Widzieliście, tam były warzywa jakieś. Jakby budka z warzywami, ale czemu na środku chodnika w ogóle? Okej, czyli... Nie, matka została w samochodzie, <laughs> jak rozumiem. Siema matka, siema stara, nie idziesz ze mną kupić tego tam zwierzaka jakiegoś? Sama mam iść? No dobra, biegnę. Czy wy widzicie jej długą, wykręconą nogę na wszystkie strony? <laughs> Serio? Co to za damula? A tych dwóch panów to, to ja nie wiem, tamten się do niej szczerzy jak głupi do sera. W ogóle czemu to krzesło jest takie wielkie? Serio, zobaczcie. Te krzesła są dla jakichś wielkoludów. W ogóle widzę, że tutaj już nikt chyba nie pracuje w tym jedzeniu. Jak rozumiem, przerwa jest, okej. Szybko po mojego nowego zwierzaczka, bo mama się zgodziła, tak w ogóle bez problemu. A co tam? Szybko, zwierzak to zabawka, można sobie tak wymyślić i go kupić. <gasps> Są psy!
Normalnie są psy, patrzcie. I ja będę musiała wybrać, którego chcę? O nie, jest taki biały. I ten fajnie kopie. Ten mi się wydaje jakiś taki jest y, nieruchliwy dosyć. A ten, zobaczcie, taki bardzo żywy. To weźmiemy tego żywego. A, tu jest jeszcze lampa. Może ona przyszła jednak lampę kupić. Lampa będzie jej nowym zwierzakiem. Może to o to chodzi. Yy, dobra. Proszę pana, a pan przed chwilą nie stał przy tej pani tam blondynce przypadkiem? Dobra, nie wnikam. Yy, chciałabym kupić tego pieska.
Okej, my zapakowaliśmy już y, tego psa do samochodu. Twoja mama czeka na ciebie.
Super, ten pies się tam, nie wiem, teleportował chyba jakąś tubą. A mogę drugiego wziąć? Nie mogę, szkoda. Wiecie, <laughs> jak już szaleć, to szaleć. Mama pozwoliła, nie? Nie mówiła, że jednego. Powiedziała, że się zgadza na psa. A pies, psy, to wiecie. A liczba pojedyncza, liczba mnoga, prawie to samo, no nie? Dobra, biegniemy szybko, mój nowy piesek. W ogóle jak go nazwać? Jak go nazwać? Możecie pisać w komentarzach, jak, jakie mu dać imię, chociaż wydaje mi się, że pewnie ta mała tutaj... <laughs> Ta mała dziołcha będzie pewnie miała dla niego jakieś imię podejrzane. Nie wiem, jakiś Pimpek albo Pumpek. Co za kłamstwo, wcale go nie ma, widzicie? Nie ma go w tym samochodzie. <gasps> Wiecie, co to oznacza? Oni go wsadzili pewnie do bagażnika. Co za zwyrole w ogóle! Kupili psa i do bagażnika go włożyli? Słuchajcie, ta rodzinka... Oj, przywaliłam w te owoco warzywa. Yy, powiem wam, że ta rodzina to jest... Yy, nie jest bardzo głupia rodzinka. To jest rodzinka zwyroli po prostu. Totalnych zwyroli. Oni tego psa tam zamęczą. W sensie wydaje mi się, że to dziecko go zamęczy. A, tu jest już nasz dom. Okej, w ogóle wydaje mi się, że chyba szybciej bym tam dobiegła. O nie, stary się pewnie wkurzy. Cześć, tato! Zobacz, kupiliśmy psa!
Serio?
D- dwa? Ona kupiła jednak dwa psy? Grace, będziesz musiała się nimi zająć sama, bo tata ci nie pomoże i macie w dupie coś takiego. Nie wiem, za szybko te teksty tam lecą i nie mogę tego przeczytać. Yy, no i oczywiście Grace powiedziała, tak, tak, będę się nim zajmować i w ogóle, w sensie dwoma psami. W ogóle, o co tu chodzi? Przecież kupiła jednego. Czy może myśmy tutaj wcześniej w tym domu już mieli innego psa? Yy, tego to ja teraz, słuchajcie, nie pamiętam. Dobra, yy, trzeba go nakarmić. Nakarmić te nasze dwa psy. W ogóle ciekawe, kto będzie je wyprowadzał. Dobra, ten pies jest jakiś rąbnięty. On dalej, on dalej kopie w ziemię. <laughs> Widzicie to? Ojciec, patrzcie, gada z matką.
Coś ty się zgodziła, wiesz co, ty tu tą córeczkę rozpieszczasz, wszystko się zgadzasz. A ja teraz co zrobię? Dwa psy mam na głowie. Nie do tego, że gęba Grace jest do wykarmienia, nie do tego, że twoja gęba do wykarmienia, moja i jeszcze tych dwóch pchlarzy. O, tak właśnie ojciec się zdenerwował, dokładnie tak. Dobra, idziemy dać y, jedzenia tym psom, może przestanie tamten kopać, mi się wydaje, że tamten kopie w ziemi, bo już jest po prostu głodny. <laughs> Już zjada podłogę, albo brud z ziemi zlizuje, nie? Okej, musimy włożyć do miski żarcie. Gdzie to jedzenie jest? Co? Gdzie ono niby jest? Ja mam tu wyjść? Co, na dworzu jest? Czemu ktoś trzyma na dworzu jedzenie? Rzeczywiście tutaj jest, co? A nie, bo tu jest miska. Ona wzięła z kuchni karmę i tu jest miska. Okej. Tap. No tapię i nie mogę. Aha, dobra, teraz. <laughs> Okej. Super, kilka groszków na dwa takie duże psy. Matko jedyna, oni je zagłodzą. Dalej będą tą podłogę jadły. Czemu muszę tutaj podejść? A, bo zawołała. Okej, te psy wyglądały <laughs> bardzo dziwnie, jak biegły. Mama krzyczy, ten dom jest brudny, powinnaś to posprzątać. Matka, ty jesteś od sprzątania. Co, córeczka ma sprzątać? No halo, wcześniej jakoś po starym sprzątałaś. Po ojcu, gotowałaś mu i w ogóle, yy, prałaś gacie, yy, za niego tyłek <laughs> podcierałaś. A teraz ja muszę sprzątać? Niesamowite. A nie, to jednak ona będzie sprzątać. Dobra, czyli ja coś chyba źle przeczytałam, przetłumaczyłam. Okej, czyli słuchajcie, wszystko się zgadza, jest jednak po staremu. Matka jak zwykle siedzi na chacie i sprząta. Ja jestem ciekawa, kto ten syf narobił. Zobaczcie, w ogóle fuj, tu jakieś butelki leżą, gazety brudne. Skąd oni taki syf mają w, w domu, nie? I co? I ja będę miała teraz łazić z każdym po kolei tym workiem i wyrzucać go do śmieci? Nie, niemożliwe. Okej, dobra, nie, możemy wszystko zrobić, bo nie musimy iść z tym workiem. Ona może w jednej ręce worek trzymać, a, a i wycierać stoły, nie? Dobra, co tutaj? Co to jest w ogóle? To się pies zesrał i ktoś to wdepł i tak się rozmazało po tej podłodze, czy co? <laughs> Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale ja pieski mam i powiem wam, że zdarzyło mi się... Dobra, na kupie się nie poślizgnęłam, ale na siku się czasami poślizgnęłam, nie? I raz, słuchajcie, się tak poślizgnęłam, że prawie palca u stopy złamałam, naprawdę. <laughs> Więc to jest akurat bardzo, bardzo możliwe. Dobra, tutaj znowu jakiś, nie wiem, co to w ogóle jest za chlew?
I uwaga, i ona będzie teraz dwa worki w ręce trzyma. Patrzcie, trzyma dwa! Jaka siłaczka! O nie wierzę! O nie wierzę, jaka siłaczka to jest! Wyrzucamy te śmieci i mam nadzieję, że za chwilę zdarzy się coś, wiecie, dużo ciekawszego niż sprzątanie chałupy. Pewnie będzie, znając życie, kolejne gotowanie, <laughs> jak zwykle zresztą. Mój samochód jest brudny, powinienem go wyczyścić. Aha, i on to mówi żonie, tak? Może, nie wiem, sugeruje jej, żono, a może jednak byś chciała za mnie umyć ten samochód? Co? Jak już tak, jak już tak ładnie wszystko sprzątasz, a ja se dalej poleżę na łóżku. Nie no dobra, rzeczywiście jednak tym <laughs> razem typ się ruszy. Ja widzę, że tu chyba jakieś nowe obrazy wjechały, zobaczcie! Jakiś ciapciąg tutaj jest w pokoju, to jest fan, fan pociągów? Ej! Czemu mi się przed nosem zamknęły drzwi, no halo? Ja nie mogę, jaka ta gra jest toporna, niby ponoć poprawili chodzenie. Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się zupełnie. Co to jest za wielki budynek obok? Gdzie oni mieszkają? Zobaczcie, naokoło są same jakieś wieżowce. Jakby to był, wiecie, środek jakiegoś centrum, a oni sobie mieszkają po prostu w małym domku, nie? Dziwnie to wygląda. Okej, ten samochód jest sero... Co z tym samochodem jest nie tak? Ktoś go... Nie no, naprawdę! Ktoś go <laughs> obsrał za przeproszeniem? Czy wy widzicie tutaj to rozbryzgnięcie? Ja nie wiem, czy ktoś w nich rzucał tą kupą, czy nie wiem, pies jadąc z tego sklepu miał rozwolnienie i wystawił tyłek za okno. Dobra, dzisiaj ten odcinek będzie bardzo obrzydliwy. Wybaczcie na starcie, ale po prostu no, no nie sądzicie, że, że po prostu aż kusi, żeby o tym mówić? No kusi, no nie? Wiem, że to trochę głupie, ale no tak jest. Dobra, nie wiem, gdzie oni jechali. W ogóle zauważyłam, że ten brud taki sam był w domu, jaki jest na samochodzie, więc coś tutaj mi się to, moi drodzy, wiecie co? Wydaje podejrzane, bardzo podejrzane, ale się błyszczy ten samochód jak... jak psu. No, nie dokończę. <laughs> No, teraz trzeba go wodziszką jeszcze przemyć i będzie beautiful, mój piękny szybkowóz. Oh yeah! Czemu on ciupagą myje samochód? <laughs> Co w ogóle? <laughs> Serio? Co to? To była jakaś laska? <laughs> Ja myślałam, że on szybę tym rozbije, serio! O matko!